Nie ma, że cię nie ma.
Cześć, moim i waszym gościem są chłopaki z Herba Micze. Cześć.
Są, cześć czołem.
Cześć.
Chłopaki, jak tutaj wam się podoba? Jak mikroklimat nad jeziorem?
J i okoliczności przyrody, jagody, grzyby. Pięknie jest, pięknie, pięknie.
Bardzo, bardzo ciepło. Nie będzie dzisiaj padało, sprawdzałem prognozę pogody, będzie gorąca impreza dzisiaj.
To wasz pierwszy raz na Perform Festival. Jak to wam się podoba? Na Lubelszczyźnie taki festiwal to jest dobra sprawa, prawda?
Bardzo dobra sprawa, aczkolwiek coraz więcej jest tych festiwali. Wyspa Wisła, prawda? W tym roku pojawiła się, czy pojawił się, bo wyspa była chyba wcześniej, <laughs> no nieistotne, ale jak najbardziej, to inicjatywa znakomita, miejsce rewelacyjne, pogoda świetna, no czego chcieć więcej? Więcej po prostu festiwali tego typu.
Nie. Tutaj nad jeziorem byście spędzili swoje wakacje, wolny czas, czy raczej jakoś aktywnie?
Nie tylko. No, szczęśliwie wszystkie trzy dyscypliny, pływanie, bieganie i rower trenuję na co dzień, aczkolwiek niedaleko stąd spędziłbym całe życie tak naprawdę. Mam takie miejsce, o którym zresztą rozmawialiśmy jakiś czas temu. Nie jest daleko, nie jest daleko, ale tam takie właśnie, mam taką enklawę. Tak jest, tak jest.
A ty, Raku?
Po jeziorze, ale w okolicy.
Dla mnie, no ja nie mógłbym tak długo tutaj, nie? Na weekend można sobie przyjechać, ale nie na dłużej.
Przyjechaliście dopiero dzisiaj, wczoraj były super koncerty, dzisiaj jak nastroje przed graniem?
Nie chcielibyśmy wypaść gorzej na pewno i postaramy się, zrobimy wszystko. No oczywiście, że tak, żeby wypaść tak dobrze jak zespoły wczorajsze, albo nawet i lepiej. Zdecydowanie lepiej. Tak, no między nami.
I teraz mam bojowe dla was zadanie. Musicie wymyślić hasło promujące Perform, jakieś od siebie. Może coś...
Ale jest. W związku z tym, że generalne hasło jest nie ma, życie nie ma, to ja dzisiaj stwierdziłem tak, a contrario, jest, że jesteś.
A możesz nam to wyśpiewać?
Nie.
<laughs> No dobra, to dziękuję wam bardzo.
Hasło na dziś to jest drzewo w scenie, naprawdę.
Miłej zabawy. Drzewo w scenie. <laughs> Jest scena, jest dach, jest drzewo, jest oryginalnie przynajmniej. Dobra, a jeszcze zapytam o plany na przyszłość. Jakiś nowy projekt się szykuje?
Po tamtej stronie należałoby o nowe projekty.
Ja dzisiaj gram z chłopakami ostatni koncert, będę płakał, jak będę grał, naprawdę. Rozstaję się z chłopakami, a co będzie tam w przyszłości, to pewnie kiedy indziej pogadamy. Nie dzisiaj jest miejsce na to, dzisiaj jesteśmy Herba Micze.
Za poważne tematy na dziś.
Znaczy, dzisiaj jest Herba Micze i dzisiaj rozwalimy tutaj po prostu scenę, nie?
Natomiast najbliższy plan to naprawdę bardzo, bardzo gorący singiel i klip. To niebawem.
Ekstra. Dobra, chłopaki, dziękuję bardzo, widzimy się pod sceną. Dzięki.
Chcę być. Przezornie, bawimy się nieskromnie, łapiąc tutaj każdą z chwil. To my kolekcjonerzy wspomnień, bo czas tu płynie wolniej. Tak, tak, tak nakazuje Happy Perform Team. Oh, oh. Happy Perform Team.